No dobra, to zaczynamy losowanie. Kopiujemy adres linku do filmu. Odpalamy program losujący. Wklejamy link ostatniego filmu. Słowo, które należało wpisać, to Lechu. Jest Lechu. No i patrzymy, mamy osiemnaście komentarzy i pierwszy zwycięzca to kolejowy dziewięć dwa zero cztery. Jest wpisane Lechu. Drugi zwycięzca to kolejowy Wojtek. Jest komentarz Lechu. I trzecia osoba to Komunikacja Miejska Kacper. Gratuluję wszystkim. No dobra, breloki są wasze. Napiszcie do mnie na maila i wyślijcie mi swoje adresy. Ja prześlę te breloczki Pocztą Polską.